Wielkie kliknięcie. Uwaga, czy trafi nam się legenda? I tak trafiło nam się już czterech nowych zadymiarzy. To teraz stukamy po prostu, otwieramy ostatnią skrzynkę. I. Wow! Co to ma być? Manko, ja jestem Dritzus i teraz w kolejnym odcinku z Brawl Stars na naszym kanale. Słuchajcie, dzisiaj stała się rzecz naprawdę niesamowita, ponieważ mamy uwaga, uwaga, patrzcie na to w tym momencie 99 skrzyneczek. I to jest ludzie porąbane. Po prostu ja w to kompletnie nie mogę uwierzyć, że mi się aż tyle tych skrzynek udało wbić. I dzisiaj będziemy otwierać je wszystkie. Zobaczymy, ile itemków. Trafi nam się właśnie ze 100 skrzynek, ludziska, ale najpierw musimy nabić jeszcze jeden, jedną rundkę, dosłownie wygrać, dlatego że wtedy zdobędziemy właśnie setną skrzynkę oraz zdobędziemy także e, dynamajka, tak? Dynamajka, jedna chyba z fajniejszych postaci w brolu. Więc słuchajcie, teraz sobie właśnie zagramy i zobaczymy, czy. Nam się to może udać. Wbijmy sobie tylko Rico na lepszy poziom, jakiś, skoro już mamy grać, i klikamy teraz grę. A wy zostawiajcie łapki w górę w tej chwili oraz subskrybujcie mój kanał po codzienny Brawl Stars, ponieważ będę wrzucał Brawl Stars codziennie o godzinie 10, a wszystkie odcinki są tutaj w karcie w prawym górnym rogu. A ja teraz muszę wracać do gry, żeby wygrać to, zdobyć Dynamika i zdobyć także, uwaga, uwaga, chyba sami wiecie co, prawda? Skrzyneczki. Oh man, e, dobra, ty Ty, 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 ty Ja Rico w ogóle gram Bardzo mało razy z nim grałem W życiu do tej pory, ale To jest fajna postać, więc chciałbym się nim Trochę nauczyć grać w sumie To on odbija te piłki To jest spoko w nim O, dobra Zgarnięty Ładnie o kurcze, Mike, Mike. O, oh o, oh, Mike właśnie widzicie? Właśnie tego typa dokładnie będę miał, który mnie teraz rozwalił, więc to jest w miarę pocieszające, szczerze mówiąc. O, mamy 6 tego. No cóż, ja i tak i tak w tej rundzie lamie, ale nie muszę w tej rundzie jak widać grać. Dobra. Ale ul, ulta ładnego puściłem, prawda? Prawdaż nieprawdaż? O nie. Ej, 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 ej. E, typie. Dobra tego rozwalą i będziemy mieli naprawdę dużo już gemsów. Oh man, ulcie. O oh nie. O oh nie. Spokojnie. Tutaj jest Prostricus, który potrafi używać swojego ulta jak nikt. Nice. Dobra, to teraz wystarczy, że będziemy tak naprawdę sobie troszkę uciekać po prostu i będzie gitarka, nabijemy sobie wszystkie te skrzyneczki. Nice. Dobra. Wygrane, wygrane w opór, proszę, moje sześć pucharków, ludziska, bardzo, bardzo proszę, moje sześć pucharków. O, gwiazdny żeton nawet dostaliśmy. No i gitara, dobra. W ostatnim odcinku pokazywałem Wam właśnie, jak wbić szybko te skrzynki, bo to nie jest żaden prywatny serwer. Ja serio ich tyle wbiłem i teraz, w tym momencie, uwaga, będziemy je otwierać. Największy Opening skrzynek w historii. Brawl Stars w Polsce ludziska Więc warto naprawdę zasubskrybować A ja zabieram się do otwieranda Pierwsza skrzynka Ej ludzie, ale tego będzie 100 Jak ja mam to niby Chwila, e, jak myślicie Czy trafi mi się jakiś zadymiarz Piszcie, piszcie teraz Czy trafi mi się coś dobrego w ogóle <laughs> Dlatego, że tego jest masa Mega masa, ale tak naprawdę być może Nie trafi zupełnie nic i to jest dosyć śmieszne, szczerze mówiąc, <laughs> jeżeli nic byśmy nie trafili, bo już otwieramy 10, a tak naprawdę nic nie mamy, ale wymaksujemy sobie konto dzięki temu dosyć mocno. 100 skrzyneczek, no to to jest jednak naprawdę bardzo dużo łupów, bym powiedział, prawda? O, dobra, do Gina. Ja lubię całkiem akurat Ginka sobie ogrywać. Ja nie mogę, 11 i żaden brawler nam się nie trafił. To jest... Ej, to, to otwieranie jest trudniejsze niż samo w sobie granie, a potem, o, dżemy, dżemy, lubię dżem, kto lubi dżem, niech pisze teraz w komentarzu, lubię gemor. o, w ogóle patrzcie, odblokujmy, albo odblokujemy Majka potem i wygramy sobie nim resztę e, rzeczy, które mamy na dzisiaj do wygrania niby. Dobra, tutaj, Uo, o nie, no i tylko ten, tylko pasy. Ale mamy mega dużo skrzynek i mega to jest fajne, tylko, ej, Beski, tu to są małe skrzyneczki, tutaj może nic nie być, ale wypisaliście mi, że trafiliście zadymiarzy i tak dalej z tych skrzynek, więc no liczę, że mi też się co, cokolwiek trafi tutaj. A porąbane by było ludzie trafić legendę na przykład ze skrzynki. Takiej małej. Czy trafił ktoś z was legendę z małej skrzynki? Czy to w ogóle da się trafić z małej skrzynki? Wypisaliście mi, że się da. No, ale czasem niektórzy lubią też wkręcać, wiecie? Ej, mas masakra! 25 skrzynek i jeszcze nam się nic nie trafiło. Nic, kompletnie. Nawet nam się teraz żadne dżemy nie trafiają, ani, nie wiem, ani bileciki nam się nie trafiają na event. Oh man! Co to ma być? Żałosne, żałosne. Co jest? A, z, aż zlagowałem system, ludzie, tyle po prostu tego było. <grym> Dobra, to szybko przewijamy, dlatego że chcemy się dostać do jakichś skrzynek, które nam będą dawały coś fajnego, prawda? A czy im więcej skrzynek otworzymy, tym większą mamy szansę na coś? Powiedzcie mi, czy, czy to tak działa, czy nie? Na przykład na zadymiarza. Dlatego, że, no nie wiem, ja nie mam. Jest wielu zadymiarzy, których ja nie mam jeszcze w tym momencie, tak naprawdę, więc. Yy, więc to jest moje bardzo ważne pytanie do Was. Dobra, o, no dawaj, nie laguj się, nie, nie laguj się, Brawl Stars. Ej, to może być najdziwniejszy opening w moim życiu. Najwięcej... Przez całe życie nie otworzyłem teraz skrzy tylu skrzynek, co otwieram w ciągu tego jednego filmiku tak naprawdę. I patrzcie jak szybko to klikam, bo po prostu nic się nie trafia takiego dobrego. Ale nie wiem, dla mnie to jest w miarę ciekawe w sumie i tak. Otworzyliśmy już połowę. A niektórzy pisali, że im się trafiły na przykład trzech zadymiarzy ze skrzynek z rzędu. A patrzcie, ja otworzyłem 50 i mi się żaden nie trafił. O! Ło! Tak! Pam! Ludzie, Pam to jest jedna z najlepszych postaci. Jak epicko! O kurde, i to Pam jest bardzo dobra na przykład na ten, na roboty. Wow, Ej, epicko, ludzie. Na pewno będę nią bardzo dużo grał. Epicko! Ej, w ogóle ja nie widziałem, że tam będzie więcej itemków i akurat jak narzekałem, widzicie, to... to mi się trafiło to. Łoo, wow. epicko, naprawdę, dobra, a mamy jeszcze drugie tyle, więc może jeszcze nam się coś trafi faktycznie. Może jeszcze jakiś zadymiarzyk nam się trafi albo coś fajnego, prawda? Ja nie mogę, ej, podierałem się, cały opening został... Naprawiony dla mnie. To już będę miał dzisiaj dwóch nowych zadymiarzy: Me, Ten Dynamika i Pam. I do Pam od razu mi się trafiły punkty mocy. Pozostałe i te. Dobra, pasik. No to też w sumie dobrze jest trafiać te, te. Te game passy. Bym powiedział. Ok, proszę, jeszcze jeden zadymiarz: Brawl Stars, please, please. Ja bardzo bym chciał. Ja nie mogę. Bardzo bym chciał, żeby mi się coś jeszcze dobrego trafiło tutaj. Okej, jak myślicie, ile tutaj się rzeczy może trafić? Ja nie wiem. Ja serio kompletnie nie wiem. O, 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 dobra, klejnoty, dżemy nam się trafiły. Dżemy akurat zawsze chętnie przyjmę, prawda? Jak ktoś chce mi kupić, to nie ma problemu kompletnie. Dobra, to tak. Okej, tutaj kolejny takeecik nam się trafił. Jeszcze mamy 30 skrzyneczek. Więc mega epicko. Ale Openix 100 skrzynek? Czy ktoś robił w Polsce Openik? Wo Mortis! Mityczny zadymiarz! Trzech z trzech! Mam wszystkich mitycznych zadymiarzy. Czylicie to ludzie? Trzech nowych zadymiarzy nam się trafiło. Z, z małych skrzynek. Oh man! Odrzuć! Ja nie mogę! Jeszcze, chcę więcej! Ale mamy postaci do maksy, maksowania. Teraz tak nam szybko się powbijają pucharki, że to jest masakra ludzie. Jak fajnie. Mortis, ale. Mortisem nie grałem? I nie wiem, czy on jest dobry kompletnie. W ogóle... nie wiem ja, nie wiem jak się nim gra, szczerze mówiąc. Ale na pewno spróbuję teraz. Na tym odcinku przetestuję jeszcze wszystkich nowych zadymiarzy. Okej. Okay. Dobra, tutaj kolejne pasiki. Jeszcze 18 boksów, no czyli prawie 20, prawda? Okej, okay, kolejny. Ile nam się już trafiło? 20. No to super, mamy na jedno jedno wymaksowane zagranie tych bilecików. To jest fajne. Dobra, ale czemu żadnej legendy? Kurczę, polowanie na legendę niestety nie jest, nie jest zbyt udane w tym odcinku. Chyba, że nam się trafi jeszcze jakaś legenda, ale to by było zbyt porąbane już. Oh man. Wow, Piper! Epicki zadymiarz! Czterech nowych zadymiarzy w jednym odcinku trafiłem! Wow, O co tutaj chodzi w ogóle? Ja nie mogę... A jeszcze nam zostało parę tych skrzynek i potem nam została jeszcze jedna duża. Jeden big box. I potem otworzymy jeszcze jednego Mega ludzie. To na pewno. To z pewnością, oj, z pewnością otworzymy jeszcze jednego Mega Dobra, ostatnia. Nie, jeszcze nie ostatnia skrzynka. Fajnie by było, jakby z ostatniej skrzynki trafiła nam się legenda. Uwaga. Wielkie kliknięcie. Uwaga. Czy trafi nam się legenda? I tak trafiło nam się już czterech nowych zadymiarzy. To teraz stukamy, po prostu otwieramy ostatnią skrzynkę. I. Wow! Co to ma być? Nic się nie trafiło w niej. Ale udawałem reakcję, jakby już się legenda trafiła. No, niestety, nic się nie trafiło teraz. E, albo mega boxa, jak wytestujemy nasze nowe postacie, to otworzymy. Mega skrzynia. Wow! Jak tanio. O, El Primo. Punkty do El Primo. Dobra, tutaj. Mamy punkciki. Oczywiście, zawsze sobie kupuję, żeby potem wymaksować w przyszłości tych. Wszystkich zadymiarzy. Dobra, mega fajnie. Ok, tutaj cały czas jest to. No dobra, to w takim razie teraz ja chcę zacząć od. Hmm. A, chwila. Dobra, zacznę od może Dynamajka. Dynamajkiem, mega bym chciał zagrać. Dobra, i w takim razie. Dobra, tutaj mamy jeszcze nowe. No na starcie to może być trudne, ale nagroda może nam się udać. Nagroda może być spoko, szczerze mówiąc. Dobra, zobaczmy sobie. Jak on gra w ogóle? On rzuca te wiązki dynamitu, to jest nawet niezłe. Epi... Ej, nie zmienił się mi. Serio? No dobra ludzie, no to Dynamike i gramy w takim razie. Pierwsza moja rundka w życiu Dynamikiem. Zobaczymy jak sobie poradzimy. Przede wszystkim, że na Banty on jest nawet e, podobno niezły. O, nawet z przeciwnej drużyny go ktoś wziął. Okej. Okay. O, trochę jak Baryl wygląda samo w sobie strzelanie nim. Okej. Okay. Pam. Wow! Rozwaliłem drugiego Dynamikea. Okej. Okay. Ja nie mogę! Jak on kara! Jak on jest mo Jakim on jest mocarzem? Patrzcie! Co to ma być? To jest OP postać! Ja nie mogę! Easy peasy po prostu! Daj na wszystko! Epicko! Mega fajnie! Mega mi się podoba to jak się gra tą postacią. Na pewno będę nim dużo cisnął. O dobra O o, ej, myślałem, że go uda się rozwalić, dobra, pyk. Rozwalmy to. O, mnie dopadł. O nie, wygrywa, bo nam rozwalili to miejsce, gdzie ja się chowałem, I już mi nie idzie tak dobrze. Okej, okay. o. Dobra, ładne. O nie, serio? O, aaa. o nie, przegrywamy cały czas. No i teraz już mi tak dobrze nie idzie, bo zapeszyłem. Powiedziałem, że easy peasy i już nie jest łatwo wcale. Bo oni wszyscy tutaj biegają jak szaleni po prostu. Dobra, rzućmy kociołek. Ok, rozwalony. Nieźle. Udało nam się zesnajpić. Ale nie, ja jeszcze muszę poćwiczyć. Daj zdecydowanie. To jest w miarę skillowy brawler. O nie, oni wygrywają serio? Please! Tak! Tak! Z zremisowałem, ludzie! Jestem gwiazdą gry! Ja nie mogę. A, zero doświadczenia i tak. No co to ma być? No. No jak zero pucharków. No jak no? O, patrzcie, a ja mamy jeszcze ten. Dobra, chwila. To teraz piper. Wytestujmy sobie w takim razie piper. Na starciu. To be nie, to będzie za grube. Przegramy, ale cóż, chcę wytestować piper. To jest według mnie jedna z najlepszych postaci, więc zobaczymy jak się nią gra w ogóle. A ona chyba na starciu nie jest dobra zresztą. Give me some sugar. Spyper nie ma szans, murdeczko. O, o o. nie! Trafiłem nie tego zioma, co chciałem. O -o. o. o. A bo nią im dalej się strzeli, tym więcej zadają jej pociski. O nie! Proszę o zostawienie Oh man O! Nie, nie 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 Dawaj A długo się ładują też nią te pociski Co za masakra Ej to nie jest łatwe ale nie idzie aż tak źle jak myślałem Dopiero się uczę tej postaci Fajnie jest grać postaciami z zadymiarzami pierwszy raz O No i po mnie No dobra I tak dostanę punkty za to Ja nie mogę Fajna jest. Zdecydowanie będę nie uskilował, bo jest widzę dosyć trudną postacią, ale jest naprawdę mocna. Ten damage, co ona zadaje, to naprawdę masakra po prostu. No dobra, a teraz tak jak wam obiecałem, mogę otworzyć jeszcze jedną tą skrzyneczkę. Uwaga, jeszcze teraz dużego boksa. Okej. Okay. I hmm. Mega skrzynia. Mega skrzynie z tej oferty otworzę już w następnym odcinku, więc słuchajcie, subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę. Też inne postacie pierwszy raz zagram na kolejnym odcinku. Więc zobaczymy sobie tak naprawdę jak to nam się uda, prawda? Więc ja się z wami będę żegnał. Subskrybujcie, obczajajcie wszystkie odcinki, które nagrałem, między innymi jak wydałem 500 zł na Brawl Stars i tego typu fajne naprawdę rzeczy. W prawym górnym rogu w playlistie jest Tricus z Brawl Stars. Polecam. Pijajcie też na mój Instagram tricu. Subskrybujcie to na tyle na razie. Psz.